W tym filmie odkryjesz sekrety maksymalizacji przyjemności z kochania się w łóżku. Dzięki prostym, ale skutecznym technikom możesz stworzyć niezapomniane chwile, nawiązując głębszą więź ze swoim partnerem. Niezależnie od tego, czy chcesz dodać nowe emocje do związku, czy też chcesz zwiększyć swoją istniejącą pasję, te wskazówki są dla ciebie. Czy jesteś gotowy na najbardziej fascynujące i przyjemne doświadczenie w swoim życiu? Witajcie, przyjaciele! Dzisiaj wszyscy odkryjemy jeden z najgłębszych i najprzyjemniejszych aspektów ludzkiej natury – sekrety zwiększania przyjemności. W tym filmie, który połączyliśmy z filozofią stoicką, porozmawiamy o sposobach na osiągnięcie satysfakcji nie tylko fizycznej, ale także emocjonalnej i psychicznej. Jeśli szukasz głębszego, znaczącego i przyjemnego doświadczenia w swoim życiu seksualnym, jesteś we właściwym miejscu. Chodź, wspólnie wyruszymy w tę fascynującą podróż. Pierwsza przyjemność umysłowa – siła myśli. Pierwszym i najważniejszym krokiem w zwiększaniu przyjemności seksualnej jest przygotowanie psychiczne. Podstawą filozofii stoickiej jest idea skupienia się na rzeczach, które możemy kontrolować i oczyszczenia umysłu. Podobnie świadomość mentalna odgrywa dużą rolę w doświadczeniach seksualnych. Umiejętność kierowania własnymi myślami pogłębia doświadczenia cielesne i zwiększa naszą przyjemność. Nasz umysł kształtuje to, co czujemy i jak reaguje nasze ciało. Jeśli jesteśmy zestresowani lub niespokojni, trudno nam się cieszyć. W tym momencie zastosowanie nauk filozofii stoickiej o byciu chwilą i myśleniu niezależnym od czynników zewnętrznych pozytywnie wpływa na doznania seksualne. Umysłowy spokój pozwala nam nawiązać głębsze i bardziej znaczące połączenie. Poza tym ważne jest także odpowiednie ukierunkowanie naszych myśli i oczekiwań. Umysł wolny od osądów pozwala nam czuć się bardziej otwartymi i wolnymi. Zwiększa naszą pewność siebie i pozwala osiągnąć głębszą harmonię z partnerem. Kiedy jesteśmy przygotowani psychicznie, możemy lepiej zrozumieć zarówno własne ciało, jak i pragnienia naszego partnera. Ten wymiar mentalny, który leży u podstaw przyjemności, opiera się na utrzymaniu naszej wewnętrznej kontroli, niezależnej od świata zewnętrznego, jak sugeruje filozofia stoicka. Wykorzystując moc naszych myśli, możemy mieć przyjemniejsze i satysfakcjonujące doświadczenia. Druga sztuka dotyku – głębia interakcji fizycznej. Dotykanie jest jednym z najbardziej podstawowych i potężnych sposobów relacji międzyludzkich. Dotyk ma ogromne znaczenie w zwiększaniu przyjemności seksualnej. Każdy kontakt tworzy więź emocjonalną i fizyczną, która ożywia nie tylko doświadczenia seksualne, ale także głębię relacji. W tym momencie możemy zastosować stoicystyczne rozumienie spokoju i świadomej świadomości. Powolny, ostrożny i uważny dotyk przynosi nie tylko stymulację fizyczną, ale także satysfakcję psychiczną i emocjonalną.
Dlatego cieszenie się chwilą dotykania partnera i odczuwanie każdego szczegółu kontaktu fizycznego ma ogromne znaczenie. Zwracanie uwagi zarówno na reakcje fizyczne swoje, jak i partnera, zwiększa harmonię między wami i sprawia, że doznanie staje się bardziej intensywne. Kontakt fizyczny nie tylko zwiększa przyjemność seksualną, ale także wzmacnia poczucie zaufania, intymności i zaangażowania. Dzięki równowadze i kontroli rozumieniu myśli stoickiej możesz używać dotyku w świadomy i kontrolowany sposób. Powolne odkrywanie, a nie pochopne podejście, gwarantuje, że każdy dotyk będzie miał głębsze znaczenie. Te świadome dotknięcia zbliżają do siebie nie tylko ciała, ale i duszę. Sztuka dotyku to znacznie więcej niż akt cielesny. Jest wyrazem wzajemnego zrozumienia i harmonii. Jeśli więc chcesz, aby doświadczenia seksualne były bardziej znaczące, poświęć trochę czasu na poznanie mocy dotyku. Trzecia świadomość sensoryczna. Odkryj przyjemność pięcioma zmysłami. Doświadczenia seksualne nie ograniczają się tylko do dotyku. Wszystkie pięć zmysłów może uczynić te chwile bardziej intensywnymi i niezapomnianymi. Świadomość zmysłowa jest ważnym elementem pogłębiającym przyjemność. Widzenie, słyszenie, wąchanie, smakowanie i czucie. Wszystko to może wzbogacić doznania seksualne. Tutaj właśnie wchodzi w grę rozumienie świadomości w filozofii stoickiej. Pełne przeżywanie chwili i odczuwanie przyjemności oferowanej przez każdy zmysł. Obserwowanie partnera oczami, słyszenie wzajemnych oddechów, odczuwanie naturalnego zapachu skóry przenosi to doświadczenie poza wymiar fizyczny. Ten rodzaj świadomości zmysłowej sprawia, że stosunek seksualny ma o wiele większe znaczenie niż zwykła aktywność fizyczna. Zwracanie uwagi na każdy szczegół danej chwili zwiększa odczuwaną przyjemność i wzmacnia połączenie w tej chwili. Dodatkowo skupienie się na drobnych szczegółach może sprawić, że doznania seksualne będą bardziej wyjątkowe i niepowtarzalne. Na przykład szczegóły takie jak ciepło dotyku, rytm oddechu lub dotyk skóry partnera powodują przebudzenie zmysłów. W stoicyzmie zwrócenie uwagi na istotę każdego zmysłu pozwala pozostać w chwili i pozwala intensywniej odczuwać przyjemność. Jeśli chcesz wiedzieć, czego tak naprawdę kobiety oczekują od mężczyzn, jesteś we właściwym miejscu. Odkrywając sekretne pragnienia i oczekiwania kobiet, znajdziesz sposoby na zmianę relacji. Te ważne sekrety, które poprowadzą cię o krok do przodu, są tym, co powinien znać każdy mężczyzna. Kliknij teraz, nie przegap tej cennej informacji i zacznij zmieniać grę w swoich relacjach.
Pełne wykorzystanie mocy zmysłów przenosi doznania seksualne w nowy wymiar. Wyrusz w zmysłową podróż, nie tylko fizyczną, w dążeniu do przyjemności. Każdy zmysł oddziałuje na siebie, a przeżywanie tego doświadczenia wszystkimi zmysłami dostarcza prawdziwej przyjemności. Czwarte połączenie emocjonalne. Harmonijny taniec duszy. Najgłębsza forma przyjemności seksualnej występuje, gdy połączenie emocjonalne jest silne, a także połączenie fizyczne. Jak podkreśla myśl stoicka, w centrum wszystkiego leży równowaga i harmonia. Harmonia ta powinna zapanować nie tylko pomiędzy ciałami, ale także pomiędzy duszami. Więź emocjonalna sprawia, że doświadczenie seksualne ma sens i jest satysfakcjonujące. Kiedy nawiążesz więź emocjonalną ze swoim partnerem, każdy dotyk, każde spojrzenie i każde słowo nabierają głębszego znaczenia. Wzajemne zaufanie, szacunek i zrozumienie sprawiają, że doświadczenia seksualne wykraczają poza wymianę przyjemności i przekształcają je w duchową intymność. Stwarza to bardziej holistyczną satysfakcję, zamiast skupiać się wyłącznie na przyjemności fizycznej. Intymność emocjonalna pozwala dzielić chwilę ze swoim partnerem i całkowicie zanurzyć się w tej chwili. Dzięki stoickiej filozofii do poznania siebie i zrozumienia innych możesz lepiej zrozumieć potrzeby emocjonalne swojego partnera i własne uczucia. Ta świadomość pomoże wam głębiej się zrozumieć. Najczystsza forma przyjemności wiąże się z harmonią emocjonalną, nie tylko fizyczną. Dlatego wzmocnienie więzi emocjonalnej podczas stosunku seksualnego zapewnia obu stronom bardziej satysfakcjonujące doznania. Kiedy poświęcisz czas na zbudowanie i pogłębienie tej więzi ze swoim partnerem, doświadczenie seksualne stanie się czymś więcej niż tylko aktem, stanie się prawdziwym dzieleniem się i harmonią. Piątego właściwy moment. Bycie obecnym w tej chwili. Sekretem osiągnięcia najwyższego poziomu przyjemności seksualnej jest właściwe ustawienie czasu i bycie w pełni obecnym w tej chwili. Według filozofii stoickiej bardzo ważne jest, aby być w najlepszej formie i zachować ostrożność w każdym momencie życia. Ma to również duży wpływ na doświadczenia seksualne. Właściwy moment jest jednym z kluczowych elementów zwiększania przyjemności. Kiedy zanurzysz się w chwili, każdy dotyk, każdy oddech nabierają większego znaczenia. Przyjemność maleje, gdy się spieszymy lub działamy w celu osiągnięcia rezultatu. Na każdym etapie stosunku płciowego należy uzbroić się w cierpliwość i pozwolić na naturalny przepływ. Podobnie jak w myśli stoickiej, w doświadczeniach seksualnych dużą różnicę robi zaufanie naturalnemu rozwojowi chwili bez sprawowania kontroli. Im wolniej i bardziej świadomie się poruszasz, tym głębszą przyjemność odczuwasz. Dzięki temu możesz doświadczyć większej przyjemności, nie tylko fizycznej, ale także emocjonalnej i psychicznej.
Kolejną ważną kwestią jest to, że synchronizacja czasu nie jest tylko procesem fizycznym. Aby złapać ten sam rytm z partnerem i zrozumieć swoje potrzeby i pragnienia, niezbędna jest także harmonia emocjonalna. Stoicyzm zaleca rozwijanie własnej wewnętrznej równowagi i cierpliwości, aby osiągnąć harmonię między tobą a twoim partnerem. Spokój psychiczny i cierpliwość sprawiają, że doświadczenie seksualne staje się bardziej namiętne i znaczące. Dzięki tej harmonii i wyczuciu czasu stosunek seksualny przestaje być jedynie aktem fizycznym, a staje się w pełni wspólnym doświadczeniem. Kiedy zintegrujesz nauki filozofii stoickiej ze swoim życiem seksualnym, stworzysz głębszą więź nie tylko ze swoim partnerem, ale także ze sobą. Życie chwilą jest kluczem do satysfakcji seksualnej, a ta satysfakcja wynika z cierpliwości i świadomości, a nie pośpiechu. Szóste, zarządzanie stresem. Zwiększ przyjemność dzięki wewnętrznemu spokojowi. Jedną z największych przeszkód w doświadczeniach seksualnych jest stres i niepokój. Ponieważ presja życia codziennego zajmuje nasze umysły, trudno jest cieszyć się tym. Nauczanie filozofii stoickiej o równowadze emocjonalnej oferuje sposoby radzenia sobie z negatywnymi skutkami stresu na życie seksualne. Wewnętrzny spokój jest niezbędny do osiągnięcia satysfakcji seksualnej, ponieważ stres uniemożliwia ciału relaks i życie chwilą, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Stres zmniejsza popęd seksualny i negatywnie wpływa na wydajność fizyczną. W takim przypadku ulgę psychiczną można uzyskać, korzystając z nauk stoików. Stoicy twierdzą, że nie powinniśmy skupiać się na rzeczach, na które nie mamy wpływu. Idea ta odnosi się także do doświadczeń seksualnych. Jeśli twój umysł skupia się na stresujących wydarzeniach z przeszłości lub obawach o przyszłość, niemożliwym staje się bycie tu i teraz i cieszenie się nim. Zaakceptowanie źródła stresu i przezwyciężenie go otwiera drzwi do bardziej satysfakcjonującego życia seksualnego. Połączenie ciała i umysłu ma ogromne znaczenie dla zwiększenia przyjemności. Aby twoje ciało mogło się zrelaksować, najpierw musi być zrelaksowany umysł. W tym momencie stoicyzm oferuje sposoby osiągnięcia wewnętrznego spokoju. Techniki głębokiego oddychania, medytacji i uważności redukują stres, pozwalając ci być bardziej otwartym zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie podczas doświadczeń seksualnych. Dzięki temu podczas stosunku seksualnego możesz osiągnąć spokój psychiczny i relaks, co znacznie zwiększa twoją przyjemność. Wreszcie, zarządzaniem stresem można dzielić się nie tylko indywidualnie, ale także ze swoim partnerem. Otwarta rozmowa z partnerem, wzajemne zrozumienie i wsparcie zmniejsza stres dla obu stron. Stoickie rozumienie wzajemnego wspierania się przyczynia się do pogłębienia relacji i ulgi dla obu stron. Wewnętrzny spokój w połączeniu z dzieleniem się i zrozumieniem staje się potężnym narzędziem zwiększającym przyjemność seksualną.
Tak, przyjaciele, wspólnie odkryliśmy sekrety zwiększania przyjemności seksualnej. Pamiętaj, że wszystko jest podróżą mentalną i emocjonalną, a nie tylko fizyczną. Jeśli będziesz bardziej świadomy i uważny zarówno na siebie, jak i na swojego partnera, twoje doświadczenia seksualne będą znacznie głębsze i bardziej znaczące. Jestem pewien, że filozofia stoicka cię tutaj poprowadzi, tak jak ma ona wpływ na każdy aspekt życia. Jeśli spodobał ci się ten film, nie zapomnij kliknąć przycisku lubię to i subskrybować. Podziel się ze mną swoimi przemyśleniami w komentarzach, abyśmy mogli razem porozmawiać o tych kwestiach bardziej szczegółowo. Dbajcie o siebie i do zobaczenia w kolejnym filmie.